Za mema. Polska w jednym obrazku.
Skąd ty to bierzesz?
Otworzyli polską sekcję na Nangagu.
Ej, grubaski, gdzie lecicie?
<laughs> To było śmieszne 4 lata temu. Czyli w Psich 28, czyli w internetowych, to ja nawet nie wiem, dużo. <laughs>
Dzień dobry, co podać?
Ona, co podać, ja? Wszystko.
Coś do jedzenia czy do picia?
<laughs> Kelnerka, coś do jedzenia czy do picia, ja? Tak.
Przepraszam za kolegę, on jest po prostu idiotą.
<laughs> Kolega, on jest idiotą, ja? Jestem idiotą.
Nie, to nie!
O, to coś dla mnie. Robię dobre trapy, je.
Ej, masz może ładowarkę? Bo mam 1%.
Mordo, czemu problemami mnie obarczasz? Gdy było źle, nie miałem w tobie oparcia. Patrzyłeś, jak do pierwszego mi nie starcza. Teraz chcesz pożyczać mego quick charge'a.
Ty, a to nie mój kabel?
Starzy kumple okazali się pazerni. Mam taki sam.
A hajs kiedy oddasz?
Jak wydam pierwszą epkę, to dam ci z podpisem. To będzie biały kruk za 5 lat, mówię ci. Siemano mordeczki! Wysłałem wam link do swojego najnowszego pierwszego klipu. I prośba taka wielka od serduszka, czy moglibyście podpromować gdzieś na Instagramie, nie wiem. O. No to tak właściwie to klip jeszcze nie jest do końca gotowy, bo ten typ z filmówki, co mi to ogarnia, to no, na razie ma sesję, a typ od masteringu no, nie odbiera telefonu po imprezie. Ha, ale oprócz tego totalny goat. To co, podpromujecie?
Ich hatte keine Gucci, jetzt habe ich Gucci, ich kaufe Louis V für meine Mutti.
To jest rap! Ta oryginalność!
Ich hatte keine Mädchen, jetzt habe ich viel.
A nie to, co cała polska scena! Ha, ha!
Kopiere nicht meinen Stil.
Stary, katujesz to cały dzień.
Weź przełącz.
Kopiere nicht meinen Stil.
Dobra, beat mam. Teraz tekst. To będzie trudne. Dobra. Jeszcze tylko ksywa. No. Wiem, że nikt tego nie przeczyta. Sorry za spam, ale jestem młodym, aspirującym raperem. Stawiam swoje pierwsze kroki w rap grze. Sprawdźcie mój profil, jeśli chcecie posłuchać prawdziwego rapu. Dzięki wielkie, pozdro, to wiele dla mnie znaczy.
Najważniejsi dla mnie są moi fani, bluza Gucci, Balenciaga na bani, a wy precenzenci marne podróbki. Co najwyżej możecie polizać mi stópki.
No właśnie, kocham swoich fanów. Mama!
No ciekawe, co te patałachy dzisiaj spie... No podaj, no! Jezu, no przecież Ignacio był niekryty, no widziałeś?
Widziałem.
Przecież oni mogliby bez głów tam biegać, gdyby nie strzelali nimi goli. Parany. Aha, to dla Niemca potrafisz grać. A z orłem na piersi to co?
Szadę.
4-2-2? <laughs> Kto tak gra jeszcze? Chrabąszcze? W owadzie Lidze Mistrzów? <laughs> Popatrz na te łydki, no ile mięsa. No dzięki temu mają taką właśnie motorykę.
Piękne, prawda?
No, sportowo to jest piękne. Ależ oni są atletyczni. Taki grecki ideał mężczyzny.
No. Bardzo wysocy i bardzo sprawni. Ale mnie piją te gacie.
O Jezu, oni tacy wypindrzeni, te fryzurki takie wygładzone z tym, że no.
Ale gorąco tu masz.
Klimatyzacja jest włączona.
A, to dlatego mi tak słodki starczą.
Wow!
Stop, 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 stop. Czy mi się wydaje, czy smok, nieumarły smok, zieje niebieskim ogniem zamiast lodem? Tak? Dobrze widzę?
Mhm.
O Jezu, no daj już oglądać, kurde.
Nie, nie, nie będziemy oglądać, dopóki nie wytłumaczycie mi tej bzdury!
No dobra, idę doprukać kukuryku.
Ja jedę siusiu.
Przecież to Fame MMA to nie jest prawdziwy sport. Prawdziwy sport to jest olimpiada. Czemu na przykład ludzie nie oglądają tenisa stołowego na olimpiadzie, tylko to gówno, no!
Kuku.
Ta, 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 ta.
Świetny ten dżem twoja mama robi. Powinniście to opatentować, opakować i sprzedawać. Sprzedawać i zarabiać miliony.
O, ale bym sobie pojeździł.
Ostatni moment.
No, zaraz się ściemni.
Nie, nie, zaraz się rynek nasyci, bo tyle się ich namnożyło. Nie będzie już można wejść z firmą, wiesz. Zrobić ten szmal.
Dużo wiesz o biznesie jak na człowieka bez pracy.
Jak na człowieka z wizją, wiem całkiem sporo. Panowie, panowie, znacie może jakiegoś informatyka, który ma trochę czasu i chciałby być obrzydliwie bogaty? Mam taki pomysł na apkę, tylko cicho, bo tutaj każdy może to podsłuchać. Słuchajcie, Facebook, ale Facebook właśnie dla nieznajomych, a nie dla ludzi, których znasz. Rozumiecie to? Panowie, będziemy obrzydliwie bogaci. No jak znacie tego informatyka.
Ja znam jednego, ale on umarł.
A nam się nie przyda, chociaż też nie wygada nikomu. Jak samopoczucie?
Jestem tak styrany, miałem tak straszną zmianę.
Wiesz, to życie sprawdza cię, czy jesteś gotowy, żeby wejść na kolejny poziom.
Co?
Widzisz, pracujesz jako kelner, no bo masz błędy myślenia. Żeby osiągnąć sukces, musisz chcieć osiągnąć sukces. Żeby być bogaty, musisz zachowywać się i myśleć jak bogaty. Poczekaj.
Masz. Wydaję teraz książkę, przeczytaj, zainspiruj się. Naprawdę możesz tylko zyskać, nic cię to nie kosztuje. No tylko oczywiście musisz mi za druk oddać, tak?
8 nawyków miliarderów. Ale ty nie jesteś miliarderem.
No tak, ale wiem jak być. Nie!
Winter is coming. Oglądaliście ostatni odcinek Gry o Tron?
Nie.
Nie.
O mój Boże, ale się porobiło! Ajajajajajajaj. Nic nie spoileruję, nic nie spoileruję, ale musicie obejrzeć, musicie obejrzeć, nie mówię nic, nic nie powiem, ale w połowie trzymajcie się krzeseł, bo normalnie pospadacie, co się dzieje wtedy?
Nie oglądam Gry o Tron.
Ja też nie.
To ja mogę razem z wami od pierwszego sezonu. Tylko bez trzeciego odcinka, bo tam to <laughs> nic się nie dzieje, ale w czwartym dopiero, kurde, co się dzieje w czwartym? A paragraf 22 oglądacie?
Nie.
A Czarnobyl? No Czarnobyl to na pewno.
Nie.
No to koniecznie, koniecznie. A opowieść podręcznej? Tylko zarezerwuj sobie czas na przynajmniej 5 odcinków, bo wciąga jak szalony.
No jeszcze nie.
No to zapisz sobie, zapisz.
Dobra.
Zobaczycie, on zaraz zginie.
Skąd wiedziałeś? Przecież to premiera.
Jest taka fanowska teoria kobaltowej wstążki V2 i póki co wszystko się sprawdza. Już teraz mogę wam powiedzieć, jak to wszystko się skończy.
Nie możesz!
Ale wiem. Co się dzieje?
Teraz poczujesz smak spoilerów.
Nie!
A na koniec okazuje się, że to wszystko był jego sen.
O! Jak Daenerys.
Chcesz?
Zwariowałaś? Wiesz, że tutaj jest chemii, barwników, konserwantów, psikaczy? Mam własne.
Co to jest?
Ekologiczne obierki ziemniaczane. Sama kisiłam.
Hej, Natalka, chciałabym, żebyś kogoś poznała.
Ale długie nogi. Jestem Tomek.
Cześć, Tomek. Używasz słomek?
A ty użyjesz mojej?
Hej, co jest?
Na studiach mi nie idzie, w związku się nie układa. To nie ma sensu, stary.
A próbowałeś medytacji? Wiesz, ile naszych smutków wynika z prostych błędów oddychania? I smutki odlatują.
Uwalił połowę grupy wykładowej.
Czyli co? Wrzesień?
No chyba tak.
Pamiętaj, problemy to okazje w przebraniach.
A idź tam, nie gram z tobą więcej, nigdy więcej.
Hej, a może zamiast się złościć, wypiszesz sobie trzy powody, dla których podobała ci się ta gra.
Co ty tu robisz?
Po pierwsze, masz konsolę. Zobacz, wielu ludzi nie stać na dach nad głową. Po drugie, masz przyjaciół, którzy chcą z tobą grać w tę grę. No a po trzecie? Stój! O! O! Spokojnie, zobaczysz, za rok będziesz się z tego wszystkiego śmiał. <laughs> Karetka! No i widzisz, wcale nie jest aż tak źle.
No i mamy Brana w ekipie!
Dzięki za obejrzenie, to już koniec filmu. Odcinek był zrealizowany we współpracy z Plusem. Teraz w cenie abonamentu możecie wybrać jedną z trzech dodatkowych usług.
Po pierwsze, HBO Go dla fanów filmów i seriali. Po drugie, pakiet Ipla Polsat Sport Premium z Ligą Mistrzów UEFA dla fanów piłki nożnej. Po trzecie, Tidal do słuchania w samochodzie i nie tylko.
Także jak to mówią, dla każdego coś dobrego.
Masny. Nikt tak nie mówi.
No ja tak mówię. Czasem.